Witam wszystkich bardzo serdecznie, Damian Maciuszek, damo boss z tej strony, czyli najlepszy i najskuteczniejszy typer w Polsce. Dziewiąty dzień czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego to dzień, w którym zaczynamy nowy tydzień. Nowy tydzień i będą troszkę zmiany na kanale, dlatego że dzisiaj nie skupiam się tylko i wyłącznie na kuponach, które postawiłem na najbliższe mecze. Dzisiaj przedstawię Wam dwadzieścia sześć meczów oraz moim zdaniem typy, które można nazwać pewniaczkami. Oczywiście nie ma czegoś takiego jak pewniaczki, ale o tym wytłumaczę Wam za chwilę. Przede wszystkim chciałbym Wam podziękować za ponad dziewięć tysięcy subskrypcji. Naprawdę jesteście niesamowici. Wiem, że moje filmiki coraz lepiej podobają się algorytmowi YouTube'a, więc jeśli jesteś nowy na tym kanale, interesuje Cię tematyka sportowa, piłkarska, bukmacherska, to zasubskrybuj ten kanał już teraz. Może ostatnie mecze, ostatnie kupony z YouTube'a nie wchodziły jakoś genialnie, no bo pamiętamy wczorajsze mecze Portugalii z Hiszpanią oraz Niemiec z Francją. Francja wygrała dwa zero, więc tutaj over trzech nie wszedł. Weszła wygrana Francji, no i B T T S-ik też nie wszedł. Jeśli chodzi o Hiszpanię z Portugalią, to nam wszystko weszło, jednak połączyłem to w Akon, no i niestety tylko jeden kupon jest na zielono z YouTube'a, ponieważ tak jak wiecie, gramy więcej tych typów, gramy więcej meczy, dlatego dzisiaj na Elite Bets dwa zero pojawią się ode mnie na pewno typy na eliminację do Mundialu dwa tysiące dwudziestego szóstego, więc jeśli chcesz nawiązać ze mną współpracę, to formularz znajduje się poniżej. Ale co najistotniejsze, mówiłem wczoraj, że przygotowałem coś specjalnego. No i teraz na ekranie widzisz, nie wiem z której to będzie strony, ale jest kupon. Jest kupon, który postawiłem wczoraj na remis. Na finał postawiłem na remis, ponieważ wiedziałem, że Hiszpania zagra ofensywnie, że będą tracić gole, więc B T T S nie dałby mi takiego kursu, jak dał remis. Moi drodzy, na plus dziesięć tysięcy osiemset osiemdziesiąt złotych. To jest coś niesamowitego, ale nie tylko chciałem się tym pochwalić, ponieważ jeszcze szykuję z tym związany świetny odcinek, więc wyczekujcie i na pewno tym Was też mega, mega zaskoczę. Oczywiście ten kupon ode mnie dostały osoby, które ze mną współpracują jeden na jeden. Współpraca jeden na jeden dla osób ze zdecydowanie wyższym kapitałem. Po prostu nie byłem chyba w tym roku niczego pewnego tak, jak to, że Portugalia z Hiszpanią zremisuje w finale Ligi Narodów Uefa dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego. Jaki plan na ten tydzień? Przede wszystkim mecze. Meczy jest dwadzieścia sześć, tak jak wspomniałem. Poanalizujemy sobie na szybko, przejdziemy po prostu Kursy, które możecie sobie z, zakumulować na waszych kuponach. Oczywiście pamiętajcie, w bukmacherce matematyka jest mega, mega istotna, więc warto robić też cash outy. Jeśli osiem kuponów wam wchodzi na dziesięć, macie możliwy cash out. Ja bym to dla bezpieczeństwa zrobił, ponieważ później jest, o, jednego gola zabrakło, jeden mecz nie wszedł i tak dalej. Każdy z was to zna. Wyścigi konne. Cały czas testujemy wyścigi konne. Dwa dni temu tysiąc dwieście na plus, wczoraj chyba około sto do stu pięćdziesięciu złotych, bo dzień się nie zaczął dobrze, później odrobiony z nawiązką. Kolejne dni przed nami, na pewno z wyścigów konnych też przygotuję dla Was świetny materiał. Świetny materiał też szykuję dla Was z klubowych mistrzostw świata, które rozpoczynają się już czternastego czerwca, czternastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego. Już się nie mogę doczekać, co to będzie. Mistrzostwa Europy U dwadzieścia jeden, czyli Mistrzostwa Europy do dwudziestu jeden lat również zaczynają się w tym tygodniu. Zobaczymy, jakie materiały ode mnie się pojawią. Ok, przejdźmy sobie strefy. Strefa będzie na pewno europejska, azjatycka i Ameryka Południowa. Na tych czterech strefach się skupię. Europę sobie szybko machniemy. Później zobaczymy, kto już z Azji dostał się do Mundialu dwa tysiące dwudziestego szóstego. Tam są fajne niespodzianki, ponieważ jest dwóch debiutantów. No i zobaczymy, jak wygląda tabela w Ameryce Południowej. Ok, dzisiaj jest mecz sześć, jutro również mamy sześć meczy w Europie. Kazachstan, Macedonia Północna. Ja tutaj postawiam, postawię iks dwa. Wiadomo, Macedonia ostatnio zremisowała bardzo fajnie z Belgią. Jednak Kazachstan również może zaskoczyć. Kurs nie jest wysoki, bo jeden dwadzieścia pięć, ale myślę, że warto na to postawić. Następnie mamy Belgia z Walią. Walia jest pierwsza, bo ma siedem punktów w grupie J. Belgia tylko jeden po tym remisie z Macedonią Północną. Myślę, że to była wpadka. Oczywiście też w gwoli ścisłości mecze reprezentacyjne rządzą się swoimi prawami. Tak samo jak swoimi prawami rządzi się Ekstraklasa. Chciałbym, żeby to tylko była sugestia, tak? To nie są żadne porady inwestycyjne ode mnie, nic takiego. Kuponów też tutaj nie wrzucam. Jedynie takie predykcje i można powiedzieć wróżenie z fusów. Jeśli chodzi o Belgia-Walia, stawiam na zwycięstwo Belgów. Grają u siebie, wiadomo, Walia ma więcej tych punktów, ponieważ już trzy mecze wygrane, trzy mecze rozegrane, dwa wygrane, jeden remis. Jednak Belgia, jeśli chce polecieć na mundial w przyszłym roku, no to musi ten mecz wygrać. Chorwacja z Czechami. Czesi, grupa L, są liderem. Chorwacja jedno zwycięstwo, siedem zero z Gibraltarem.
Stawiam z kursem jeden osiemdziesiąt i tutaj nic nie przekroczę powyżej dwóch. jeden osiemdziesiąt będzie najwyżej. Będą dwa takie mecze, później jeszcze jeden siedemdziesiąt, reszta to będą mega, mega niskie kursy, więc też w komentarzu możecie mnie zhejtować, jak oczywiście chcecie. Jeśli chodzi o Chorwację, Czechy, stawiam na Chorwatów. Moim zdaniem są pewniejsi. Czesi już trzy zwycięstwa, więc może najwyższy czas, by im się noga powinęła. Estonia, Norwegia. Norwedzy ostatnio przejechali się po Italii trzy zero z kursem jeden zero dziewięć. Pewna wygrana Norwegów i myślę, że Norwedzy z Erlingiem Haalandem będą mega, mega mocni w przyszłych latach. Jeśli chodzi o Estonię, na ten moment trzy punkty w grupie I. Włosi z Mołdawią, no Włosi już muszą to wygrać. jeden zero sześć, Włosi czwarci, Mołdawia piąta po zero punktów. Wyspy Owcze zagrają z Gibraltarem. To też będzie <laughs> dosyć ciekawy mecz, ponieważ no nie są to potęgi, nie są to oczywiście potęgi piłkarskie na świecie, w Europie. Po zero punktów. Wyspy Owcze dwa mecze, bilans jeden trzy, Gibraltar trzy mecze, bilans jeden czternaście. Stawiam na Wyspy Owcze. Stawiam mimo wszystko na Wyspy Owcze. Jutro, jutro czeka nas kolejnych sześć meczy, no i przeanalizujmy sobie grupę G, gdzie gra Polska i gdzie, co ciekawe, są liderem. Po dwóch meczach mają sześć punktów, zagrają z drugą Finlandią, która trzy mecze rozegrała, tych punktów mają czternaście. Polska w ogóle jeszcze nic nie straciła. No i stawiam to drugie jeden osiemdziesiąt na reprezentację Polski. Mam nadzieję, że mnie nie zawiodą. Teraz też sporo się dzieje wokół kadry. Troszkę kontrowersji, troszkę moim zdaniem głupich wypowiedzi. Lewandowski zrezygnował. Chłopacy młodzi no mają dziwne te wpisy, dziwne wypowiedzi, no ale cóż, taki polski naród. Holandia. Holandia tylko jeden mecz, wygrany dwa zero z Finami, z Maltą, no wygrają. Kurs jeden zero trzy, więc jak ktoś chce ryzykować tak niską podbitkę, niech zaryzykuje. No moim zdaniem ja bym nawet czegoś takiego nie akumulował. Łotwa z Albanią i przejdziemy sobie do grupy Łotyszy, ponieważ tutaj też może być interesująco. Już chwilkę, szybko to znajdę. Jeśli chodzi o grupę K, no to Anglia jest na razie pierwsza, Albania jest druga, Łotwa trzecia, Serbia czwarta i Andora piąta.
Wiemy, że był bardzo mocny, napięty mecz Albanii z Serbią. To, co się działo na Bałkanach, szczególnie pod względem ludzi już pozabojskowych, no to było, było bardzo, bardzo mocno. Wiadomo, wojny powiedzmy domowe. Jeśli chodzi o Albanię, no to tutaj stawiam na to, że wygrają na wyjeździe z Łotwą. Rumunia, Cypr. Tutaj pewne zwycięstwo Rumunii, kurs jeden dwadzieścia dziewięć. Austria z San Marino, no też chyba nie może być inaczej jak wygrana Austrii jeden zero dwa i Serbia z Andorą. Andora to też nie jest potęga, tak jak wiemy. Serbia na razie jeden punkt zero zero po remisie i kurs jeden zero cztery na zwycięstwo Serbii. Ok, przejdźmy sobie do strefy azjatyckiej. W Azji już poznaliśmy kilka zespołów, które zakwalifikowały się do Mistrzostw Świata w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Co ciekawe, tutaj było, już jest rozgrywana aż trzecia runda. Była pierwsza runda, później druga, teraz trzecia, podzielona na trzy grupy, na grupę A, B i C. Iran jako zwycięzca grupy A już wszedł, już wszedł do mundialu. W tej grupie również jest Uzbekistan, który jest na ten moment drugi. Mogą jeszcze być oczywiście pierwsi matematycznie. Również Uzbekistan zakwalifikował się do mundialu dwa tysiące dwudziestego szóstego, który odbędzie się w U S A, w Meksyku i w Kanadzie. I jeśli chodzi o Uzbekistan, to jest mega, mega ciekawy zespół, ponieważ ten naród pierwszy raz zakwalifikował się do mundialu, czyli będą debiutantem. Debiutantem również będzie Jordania, która w grupie B jest na drugim miejscu. No i nikt już im nie zagraża. Korea Południowa też z pewnym awansem z pierwszego miejsca z tej grupy. Grupa C. Grupa C jeszcze do końca się nie rozstrzygnęła. Japonia pierwsza. Mają awans. No i o drugie miejsce zagra Australia z Arabią Saudyjską. Któryś z tych zespołów zakwalifikuje się do przyszłorocznych Mistrzostw Świata. Więc przeanalizujmy sobie e, strefę azjatycką, jeśli chodzi o eliminację. Japonia zagra z Indonezją. Wiadomo, mają już awans, Indonezja jest czwarta, ale i tak stawiam na pewne zwycięstwo Japonii, kurs jeden osiemnaście. Chiny w tej samej grupie zagrają z Bahrajnem, dwa najsłabsze zespoły po sześć, po sześć punktów. Stawiam na zwycięstwo gospodarzy, czyli Chiny, bądź remis, czyli tutaj sobie zagram podpórkę, kurs jeden czterdzieści. Następnie mamy Koreę Południową z Kuwejtem i to już jest grupa B, gra lider z ostatnim miejscem. Oczywiście stawiam na Koreę Południową, kurs jeden trzynaście. Kirgistan, Zjednoczone Emiraty Arabskie, grupa A, Zjednoczone Emiraty Arabskie są na trzecim miejscu. Kirgistan jest na tym miejscu piątym. Jeśli chodzi o Emiraty, wiadomo, mogą jeszcze się dostać. Nie pamiętam, czy tutaj będą baraże, czy będzie tabelka trzecich miejsc. To zobaczymy, więc stawiam na Zjednoczone Emiraty Arabskie i mamy kurs jeden sześćdziesiąt pięć. A, i nie sprawdziłem, to znaczy teraz widzę, że mamy jednak wyższy kurs niż jeden osiemdziesiąt na zwycięstwa Czech i Polski, ponieważ jeden osiemdziesiąt pięć zagram na zwycięstwo Uzbekistanu z Katarem. Wiadomo, w Katarze są bardzo, bardzo duże pieniądze, jednak Uzbekistan zakwalifikował się już do mundialu. Mają co świętować i chcą na pewno pokazać jeszcze klasę. Jeśli chodzi o Katar, no to i tak będą trzeci bądź czwarci, więc tak jak mówię, tutaj pewnie w tych barażach zagrają. Zwycięstwo Uzbekistanu, kurs jeden osiemdziesiąt pięć. Iran zagra z Koreą Północną w tej samej grupie. Również to, co w grupie B mamy z lidera z ostatnim miejscem. Stawiam na pewne zwycięstwo Iranu. No i najciekawszy mecz w strefie azjatyckiej, czyli Arabia Saudyjska zmierzy się z Australią. Wiadomo, Australia nie jest w Azji, ale mają silny zespół i zazwyczaj tutaj w kwalifikacjach azjatyckich biorą udział. Stawiam na pewne zwycięstwo Arabii Saudyjskiej. Jedna, moim zdaniem, z najlepszych teraz lig na świecie. Też ma mocnych zawodników. Kurs jeden dwadzieścia dziewięć na to, że Arabia Saudyjska wygra u siebie z Australią. Jordania, która też jako debiutant zakwalifikowała się do mundialu w przyszłym roku, zagra z Irakiem, pewne zwycięstwo jeden dwadzieścia pięć. Palestyna z Omanem, stawiam na gospodarzy, czyli na zwycięstwo Palestyny, kurs jeden dwadzieścia dziewięć. No i przed nami ostatnia, moim zdaniem, najciekawsza grupa, dlatego że wiadomo, Ameryka Południowa. Ameryka Południowa zazwyczaj w kwalifikacjach do mundialu ma po prostu jedną grupę. Wszyscy grają ze sobą. Sześć najlepszych zespołów prawdopodobnie wejdzie. Tak, mają awans, a jeśli chodzi o później baraże, nie wiem, czy z Oceanią, czy z kimś innym zagra siódme miejsce, więc zobaczymy, co tutaj nas w Ameryce Południowej czeka. Mamy na pewno Argentynę, która już zakwalifikowała się do mundialu. Są pierwsi, dziesięć punktów przewagi nad Ekwadorem. No, ale mamy pierwszy mecz. Pierwszy mecz jest taki, że Boliwia zagra z Chile. Boliwia jest na ten moment ósma, Chile jest dziewiąte, czyli żaden z tych zespołów no nie kwalifikuje się na razie do mundialu. Stawiam na zwycięstwo gospodarzy jeden pięćdziesiąt siedem. Urugwaj z Wenezuelą. Urugwaj jest piąty, Wenezuela na ten moment w strefie barażowej, czyli na siódmym miejscu, tylko trzy punkty przewagi Urugwaju i myślę, że po tym meczu tą przewagę zdecydowanie powiększą. Pewne zwycięstwo moim zdaniem Urugwaju. Kurs jeden siedemdziesiąt, czyli najwyższy w strefie Ameryki Południowej. Stawiam na zwycięstwo Argentyny. Argentyna zagra z szóstą Kolumbią i myślę, że tutaj bez problemu Argentyna wygra to spotkanie. Moim zdaniem najciekawsze spotkanie będzie w Brazylii. Tam Brazylia będzie się mierzyć z Paragwajem. Stawiam na Brazylijczyków. Peru z Ekwadorem iks dwa, czyli stawiam na to, że Peru, jak, które jest dziewiąte, Ekwador jest drugie, nie wygra tego meczu, będzie remis bądź zwycięstwo Ekwadoru. Kurs jeden trzydzieści sześć. Moi drodzy, mimo tego, że tu jest gorąco, chyba z trzydzieści pięć stopni, słońce troszkę za chmurami, ale i tak cały czas świeci. Dotrwałem, dotrwałem do analizy dwudziestu sześciu meczów i typów dla Was. Szko-, skorzystajcie, wyciągnijcie z tego, co chcecie, zostawcie lajka w górę, jeśli ten materiał Wam się podobał, jeśli chcecie oczywiście więcej analiz, jeśli będziecie chcieli klubowe Mistrzostwa Świata, Mistrzostwa Europy U dwadzieścia jeden, no to like w górę. No i w komentarzu napiszcie wynik meczu Polska-Finlandia, która oczywiście będzie dla Polski na wyjeździe, czyli Finlandia-Polska. Strzelca pierwszego gola, to też mnie mega, mega będzie cieszyło. Subskrypcja wymagana do tego kanału. Wyścigi konne wkrótce dla Was. Ja nazywam się Damian Maciuszek, damo boss. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!